Dzień doberek. Dzisiaj jest 6 grudnia. 6 grudnia, czyli otwieramy nasz kalendarz i pijemy wodę przez rurkę, bo inaczej nie idzie. <clears throat> Powiem Wam, że przydałby mi się pędzelek, bo te rzeczy, co dostałam w ostatnim wideo, to by się coś przydało pędzlować, a ja pędzla nie mam. Mam, ale taki, przyznajmy się, że nie muszę mówić o nim. <laughs> Więc tak, numer 6 jest gdzie? Tu. To otwieramy. Ja zobaczę, czy to widać, dobra? U Was jest widać. To otwieramy szósteczkę. Ja teraz patrzę do góry nogami, czyli otwieram dobrze, nie? A, zobaczcie, pędzel. Woo! Pędzelek. Czyli w sumie to, co chciałam, to dostałam. Jestem zadowolona. Odezwę się do Was później i do zobaczenia jak na razie. Pa.
Witam Was, kochani, w stanie opłakanym. Nie jestem chora, ale mnie, powiem Wam szczerze, że mnie gardło tak leciutko pobolewało z 2 dni temu. I miałam gościnę, także ja w ogóle nie mogłam ani robić żadnych wideo, ani nic. Miałam się nie za dobrze. Teraz mi już gardło nie boli, ale kaszlę. I teraz otwieram kalendarz, nowe okienko. 7 dzisiaj, tak? Nie, dzisiaj jest, no tak, siódmy. Mam nadzieję, że widzicie. To jest coś, co tu nic nie pisze, ale Clean Tube Lipgloss, czyli lipgloss do ust.
Taki neutralny kolor. Pierwsze widzę takie coś. Spróbuję sobie później. Jeśli chodzi o wideo, to chciałam Wam powiedzieć, że dzisiaj nie wiem, czy zrobię jakieś wideo w sumie, czy zdążę wysłać. W każdym bądź razie idę, ja chcę sobie jeszcze się zdrzemnąć, bo o 3 godzinie mamy być na takim przedstawieniu mojego syna, bo on w chórku jest i taki świąteczny koncert mają dzisiaj. Już mój mąż go zawiózł i on już tam ma próby i o 3 i ma pierwszy koncert o godzinie 13, a drugi o 15. O 15 ja z rodziną już się tam zbieramy i koncert będzie trwał przeszło godzinę i wtedy nie wiem, czy do teściowej pojedziemy, bo mamy teściową odebrać, bo ona jest... Nie chodzi dobrze, bo ma taką chorobę na nogi i takiej ciężko iść, dlatego my zawsze po nią jedziemy i ją zawozimy też do domu, także podejrzewam, że nas zaprosi, że wstąpimy na chwilę, a chwila u teściowej to <laughs> zawsze jest na troszeczkę dłużej, także przyjedziemy pewnie późno dzisiaj i także nie zdążę pewnie wysłać tego wideo, no ale poza tym wszystko jest u mnie w porządku, tylko że taki trochę chaos przedświąteczny, dużo rzeczy się dzieje, każdy chce odwiedzić, każdy chce pobyć trochę razem, każdy ma zakupy świąteczne i plus ja mam się troszeczkę gorzej, także to wszystko opóźnia i wszystko się tak troszeczkę ciągnie. Także cieszę się z tego, sobie wypróbuję <clears throat> i powiem Wam, jak to działa na mnie. No jak na razie to tych rzeczy, co próbowałam, to była taka pomadka. Nie wiem, co to był za numer tutaj. Trójeczka to chyba była. Nie, to był pędzel. To była dwójeczka. No, lipstick. To był taki brązowy kolor. Nie mam jej tu w tej chwili, żeby Wam pokazać. Ona jest bardzo, że mam wrażenie, jakby się wżerała w usta i usta są takie jakby mają zmarszczki wręcz. Ale jak mojego syna pocałowałam na dobranoc, to ta pomadka została mu na jego policzku, czyli ona się nie wżera w ten sposób w usta, ale takie mam wrażenie, tak jakby była sucha, co chwilę musiałam usta sobie tak ślinić i sobie pomyślałam nawilżać czymś. Sobie pomyślałam, jakbym to nałożyła na tą pomadkę, czy by to coś pomogło, także dam Wam, dowiecie się o tym, tylko że takiego właśnie efektu nie lubię, mocno świecącego, takiego Także zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Także na tyle jak na dziś i do zobaczenia. Pa, pa! Witam Was, kochani, w kolejnym odcinku i przepraszam Was bardzo za nieobecność, ale niestety jestem chora. Każdego dnia jest różnie, jakby lepiej, ale za chwilę to wraca i to takie jest wszystko pokręcone. Zrobiłam kilka filmów z kalendarzem, których jeszcze Wam nie wrzuciłam, także zalegliwości, to się tak nie nazywa, jak to się nazywa? Są duże, więc już otwieram kolejne okienko i dzisiaj jest 8 czy 9? 8, 8 chyba. Ja nie jestem pewna, mi się wydaje, że 8, także otwieram ósme okienko. <coughs> Przepraszam. Ósme okienko jest... Tu jest dziewiąte, czyli tu musi być ósme. Sorry, ja nie widzę tak dobrze nogami. Tu jest okienko. Okej, takie chude. Tu. Zrobię wideo, jak wyzdrowieję trochę lepsze, to Wam pokażę dokładnie co, gdzie i jak. Okej, taki mały pędzelek. W sumie mi brakowało takiego. Malutki pędzeleczek. I dziewiątka. Tu była. Pomadeczka. Taki trochę brązowy kolor. Słyszę, że moja rodzina przyjechała, za chwilę się mną dobijali do drzwi, także tyle zdążyłam. Mam nadzieję naprawdę, że już mi niedługo będzie lepiej i zrobię więcej wideo z dekoracjami na święta i jakiś vlog bardziej życia. Do zobaczenia, kochani, już się dobijają. <laughs> Witam Was, kochani. Mam pomocnika w domu, żeby otworzyć mi okienko numer 10. My jesteśmy chorzy. Oczywiście zaraziłam teraz mojego syna. Także nie jestem zbyt miła. I co tutaj mamy? Otwórz, Oskar, co to jest?
A to jest chyba maskara. Okej, to jest maskara. Taka mini sobie maskarka. Dobrze, dziękuję, Oskarku. Także odezwę się do Was później. Mi jeszcze nie jest oczywiście lepiej. Tu nie ma ani numerka, ani nic. Mi nie jest jeszcze lepiej, także na razie tylko i wyłącznie otwieram kalendarz, nic więcej. Także do zobaczenia. Pa, pa.